Konfiguracja programu webPOS ustala wiele istotnych parametrów. Jeżeli z programu korzystają różni użytkownicy, to wskazane jest zarejestrowanie każdego z nich i przypisanie im stosownych uprawnień. W podmenu Sprzedaż dostępne są do konfigurowania jedynie parametry obsługi procesu sprzedaży w programie webPOS. Istotny wybór, który standardowo przypisuje kasjera jako sprzedawcę do paragonu. Metoda wyboru sprzedawcy przypisywanego do paragonu, kod kreskowy lub kod kreskowy i wybór z listy. W niektórych rozwiązaniach organizacji i sprzedaży sprzedawca jest przypisywany do pozycji paragonu. Do jednego dokumentu przypisanych jest kilku pracowników. W tej opcji ustalamy sposób wyboru pracownika. Dostępne są następujące opcje: brak możliwości, wybór z listy, wybór z listy i skanowanie kodu po wprowadzeniu pozycji na dokument. Odpowiedź na pytanie, czy w ogóle rejestrować sprzedawcę podczas wystawiania paragonu. Wprowadzenie warunku wyboru formy płatności dla zamknięcia zmiany. Akceptacja oznacza, że konieczny będzie wybór co najmniej jednej formy płatności. Wprowadzenie warunku ustalenia formy płatności, gotówka, dla zamknięcia zmiany. Akceptacja oznacza, że konieczny będzie wybór formy płatności, gotówka. Włączenie tego przełącznika spowoduje, że po wydruku paragonu użytkownik będzie wylogowywany. Włączenie tego przełącznika spowoduje, że rozpoczynając zmianę pojawi się pytanie o wartość gotówki w szufladzie kasowej. Tryb edycji form płatności przy wystawianiu paragonu jest standardowy lub z obsługą kwitów kasowych. Oznacza to, że tworzone będą kwity K P i K W przy wystawianiu dokumentów rejestru sprzedaży. Włączenie opcji sprawi, że przy paragonie będzie przypisany N I P kontrahenta. W systemie webPOS możliwe jest zaokrąglanie cen sprzedaży. Do wyboru dostępne są następujące możliwości: brak zaokrąglania, zaokrąglenie arytmetyczne, zaokrąglenie w dół, zaokrąglenie w górę. Włączenie tego przełącznika spowoduje, że po zamknięciu zmiany użytkownik będzie wylogowywany. Możliwe jest wyłączenie zaznaczonej domyślnej formy płatności. W rezultacie kasjer musi formę płatności wybrać. Życzymy zadowolenia z korzystania z naszego rozwiązania. W przypadku pytań jesteśmy do Twojej dyspozycji.